Ogrodzenie kościoła w Polonezköy wykonane staraniem polskich pracowników. Tabliczka dość świeża, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Tutaj mamy flagę turecką, obok mamy polską flagę z godłem. To jest w wersji już nie wegetariańskiej. Kompleks tych kościołów, świątyń to jest największy tego typu kompleks jaskiniowo-mieszkalny na świecie. Tutaj zaparkowaliśmy sobie w takim fajnym miejscu ze świetnym widokiem. Lądują balony. Jesteśmy pod kościołem Matki Boskiej Częstochowskiej w Polonezköy, inaczej zwany Adampolem. To polska wieś założona przez imigrantów właśnie z Polski pod Stambułem, już po azjatyckiej części Turcji. Ogrodzenie kościoła w Polonezköy wykonane staraniem polskich pracowników budowy elektrowni Weniköy Milas w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Aktualnie jedna trzecia e, mieszkańców jest tutaj jeszcze pochodzenia polskiego. Cała miejscowość liczy około trzystu pięćdziesięciu mieszkańców. Zwyczajowo na sołtysa wsi e, wybierany jest Polak, natomiast no, spośród Polaków pozostali tutaj raczej już tylko ludzie starsi. No ale taki miły polski akcent. Mała historia tego miejsca. W tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku Michał Czajkowski przyjechał tutaj nad Bosfor, mianowany przez Adama Czartoryskiego szefem głównej misji wschodniej hotelu Lambert. To chodziło o to, żeby osłabiać wpływy rosyjskie w Turcji. Wówczas w Turcji przebywało już wielu Polaków po, po powstaniu listopadowym, którzy tutaj po prostu uciekli. Więc Czartoryski zakupił tutaj taki kawałek ziemi. Zaczęła się właśnie realizacja tej osady, budowa tej osady, gdzie schronienie mieli znaleźć Polacy. Faktycznie te domy, które, które tutaj stoją, przypominają, jeśli chodzi o budownictwo, te z Polski, więc można, patrząc na nie, e, takich charakterystycznych mm, punktów się doszukać, e, wspólnych też dla tego, co widzimy w Polsce, na przykład koło odwozu przyczepione do ściany budynku. Później, gdy Polska zniknęła z map świata, świadomość dla Polaków istnienia gdzieś na świecie takiej polskiej wioski no była taka krzepiąca, więc i taką też rolę mm, wydawałoby się niepozorną, ale jednak ku pokrzepieniu serc e, dla Polaków taką rolę Polonezköy, czyli Adampol, odegrał. Tutaj w Adampolu mamy nawet Dom Kultury. Tabliczka dość świeża, dwudziestego dziewiątego szóstego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Związek Dziedzictwa Kultury w Polonezköy, dwa tysiące dziesiąty rok. To są dość świeże znaki, że tutaj nadal jeszcze ten duch polskości jest. Tutaj mamy flagę turecką. Obok mamy włoską flagę z godłem. Znajdziemy tutaj też ulicę Adama Mickiewicza. A oprócz powstańców listopadowych Czajkowski osiedlił tutaj też jeńców, których wykupił z niewoli rosyjskiej. Tutaj właśnie również i oni zamieszkali. Adampol stał się nie tylko azylem dla powstańców listopadowych, ale też ośrodkiem działalności polskiej emigracji. Także był taki moment w historii, że to, to było dość ważne miejsce. Po zakończeniu wojny zaczęły z Polski płynąć tutaj rozmaite dary, a miejscowość mocno zyskała na popularności. No dzisiaj pewnie przyjeżdżają tutaj polskie wycieczki. Teraz akurat jak jesteśmy, no to, no to żadnych Polaków tutaj nie spotkaliśmy, ale wiem, że wśród osób, które tutaj się wybierają, no to jest popularny cel wycieczek. No i faktycznie te akcenty polskie dość mocno widać. Takie właśnie tureckie śniadanko można tutaj zjeść w takim e, fajnej restauracyjce. Taki klimat właśnie jak z polskiego ogródka. Kapadocja, nieopodal miejscowości Göreme.
Do Kapadocji przyjechaliśmy przede wszystkim zobaczyć startujące o wschodzie słońca balony, ale Kapadocja to też piękny krajobraz ukształtowany przez miliony lat przez erozję. I tutaj też w Göreme znajduje się wydrążonych w skale trzysta pięćdziesiąt kościołów i kapliczek z czasów bizantyjskich. Taka ciekawostka, że zostało to dość późno odkryte, bo w tysiąc dziewięćset siódmym roku przez francuskiego jezuitę. A pierwsze znaki osadnictwa tutaj, w tym miejscu, to czwarty wiek naszej ery i pierwsze grupy ascetów, które tutaj zamieszkały właśnie wśród tych stożków, rzeźbiąc tutaj rozmaite pomieszczenia właśnie w tych skałach, dosyć miękkich, więc też dzięki temu było to możliwe. A taki rozkwit tego miejsca przypada na dziewiąty wiek. W środku niesamowite freski przedstawiające między innymi sceny z życia Jezusa Chrystusa. Także tutaj też ukrywali się chrześcijanie, którzy po prostu musieli uchodzić, uciekać z miejsc, w których przebywali, a tutaj właśnie mogli liczyć na schronienie. Za to, jak kształtowany jest krajobraz Kapadocji, odpowiedzialny jest pobliski wulkan Erciyes Dağı, mierzący trzy tysiące dziewięćset szesnaście metrów nad poziomem morza, bo to właśnie to, co wyrzucał z siebie wulkan, a następnie właśnie erozja przez długie, długie wieki kształtowało to, jak obecnie wygląda ten teren, a ten kompleks tych kościołów, świątyń to jest największy tego typu kompleks jaskiniowo-mieszkalny na świecie, wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. No niestety te przepiękne freski, które w środku się znajdują, no są zniszczone po prostu. To były freski chrześcijańskie, a, a tutaj na tych terenach panował islam, więc mm, częściowo zostały one zniszczone. Widać, że postacie mają wydrapane oczy, no ale duża część się zachowała, także do dzisiaj można podziwiać ich piękno. Po poranku z balonami i zwiedzaniu Parku Narodowego Göreme przyszedł czas na jedzonko.
Tasti w wersji wegetariańskiej. Tym razem tasti w wersji już nie wegetariańskiej. Tasti kebab podawany jest w takich glinianych naczyniach, przesypywany do, do rozgrzanych misek bądź rozbijany. Ile? pięćset dwadzieścia lir, czyli około sześćdziesiąt złotych. A tutaj będzie Adana Durum. Tuż przed wschodem słońca niebo już usłane balonami. Tutaj mamy taką fajną miejscówkę na dziko z pięknym widokiem. W dole widać Göreme.
Tutaj stoi jedna ekipa z Polski i właśnie jeden z balonów lądował no tak ze cztery metry od, od busa, od campervana. No ciekawe, czy nie było tam chwil stresu. No, dzisiaj mieliśmy doskonałą miejscówkę do obserwacji tego spektaklu z balonami. Natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby wstać dość wcześnie, dlatego że balony startują wraz ze wschodem słońca. Ale też trudno jest ten moment przegapić, dlatego że tutaj w okolicy dość głośno słychać napełnianie właśnie ciepłym powietrzem yy, tych balonów. Tak naprawdę trudno jest tego nie słyszeć i tak też było z nami, że zbudziły nas te odgłosy, ale sam spektakl no to pewnie trwa około godziny, może maksymalnie półtorej, więc trzeba o tym pamiętać, żeby po prostu nie zaspać.